By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny, choć jesteś tak codziennie odmienna.
Dzień dobry.
Kochani moi, miesiąc temu stuknęły mi 2 lata na YouTube. Dzień w dzień nagrywania filmików. Zaczynałam od moich super kolekcji, tam jest troszkę więcej niż setka filmów, jakoś tak. No tu już mam dużo, dużo. I bardzo chciałam Wam bardzo, bardzo, bardzo podziękować za te 2 lata, które spędziliście ze mną, a ja w Waszym towarzystwie. Zresztą bardzo miłym i naprawdę rewelacyjnie spędziłam te 2 lata z Wami. Mam cichutką nadzieję, że Wy ze mną też choć troszeczkę. Słuchajcie, było mi niezmiernie miło i jest mi nadal niezmiernie miło, że goszczę u Was po tak długim czasie już, bo naprawdę dla mnie to 2 lata codziennego nagrywania, codziennego wrzucania filmiku jest jakąś motywacją i jest jakimś takim bodźcem, żeby dla Was nagrywać i gościć przez ten czas u mnie Was. <laughs> Nie tak miało wyglądać, no okej, spoko. Słuchajcie, nie lubię tutaj się rozwodzić, nie będzie piosenek, nie będzie jakichś tam pokazów i tak dalej. Chcę Wam tylko powiedzieć, że bardzo Was kocham za to, że ze mną jesteście. Wielki szacun, naprawdę. Wiele Was odeszło, ale też dużo, dużo, dużo Was zostało i nadal mnie ogląda. Tak, to jest dla mnie szczęście. Chciałam Wam za to wszystko podziękować. I co? I zapraszam Was jutro na kolejny filmik. A ja cieplutko Was przytulam i całuję mocno i do jutra. Pa, pa.